Elo wszystkim! Włamałem się na konto Quafku. <laughs> Kto chce itemy? <laughs> Dobra, nie, naprawdę, ja, <laughs> wszyscy się śmieją. <laughs> Jesteśmy hakerem. Tak, dobra, nie, tak nie może się to sko... Jest gamemode, tak, ale ten serwer jest normalnie do wywalenia. Zawsze chciałem to robić, zawsze chciałem zniszczyć ten serwer, tak. <laughs> Set zero. <laughs> Dobra, patrzcie to, nie set zero, set lava. Gdzie jest lawa? Dobra, set lava. Gincie! <laughs> Uciekajcie. <laughs> Set lava. <laughs> Lawa. Daj lucky? Jak się pisze tą komendę? Give lucky. Dobra, damy lucky. <laughs> A teraz, widzowie, zniszczymy to. Tak jest. <laughs> Ten serwer jest tragiczny. Zniszczmy go. Dobra, set zero. Uwaga. Pyk. I set zero. O nie! Co teraz? Ma, nie mamy tutaj nic prawie, że. <laughs> Co? I nie spodziewaliście się tego? O nie, jeszcze więcej muszę usunąć. O nie, dobra, usuńmy jeszcze trochę. <laughs> Dobra, mamy, zróbmy, zróbmy dróżkę dla ludzi. Macie jedną dróżkę, żeby przejść. Ale ten serwer jest słaby. Naprawdę ten serwer jest słaby. Jeżeli chcecie więcej odcinków ze mną, zostawcie łapkę w górę. Tutaj jak coś, to wejdę, włamę się drugi raz, tylko nie piszcie nic Quafkowi, bo usunę wasz serwer. <laughs>